Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Nexus Gravity Gaming, a oto kolejny po bardzo długiej przerwie odcinek ze świata Guild Wars 2. Na dzień dobry, przepraszam wszystkich za tak długą przerwę. Spowodowana ona była względami osobistymi, nie miałem czasu, ze względu na to, że musiałem się poświęcić nauce, studiom. Ale teraz wracamy do nagrywania. Postaramy się zachować jakąś równomierną częstotliwość i nie przedłużając już, idziemy do domu zabaw. Monkey Wrench. No dobra. Ciekawe, co to nam dzisiaj przygotowano.
Is this the place? Lead the way. I just hope we find the device in time to save Doxa.
No dobra. To powiem tylko tyle na dzień dobry. Z buta wjeżdżam. Dobra, trochę to zajmuje. No. Dobra, to jeszcze raz, żeby nie było. Z buta wjeżdżam. Wow. Dobra, zostawimy nowe pułapki, bo Lark nam się poprawił. Oh yeah, biegnie nam tu. Coś mi się uszkodziła wieżyczka w skrzynce, bo atakuje jakiś nie wiadomo cel.
Why won't anyone help?
Zostawię leczonko. Od ostatniego czasu udało mi się o wiele rozwinąć Larka. Posiada już 12 poziom. Jest o wiele lepszym rzemieślnikiem. Jakby tego jeszcze było mało, nauczył się tworzyć nowe wieżyczki i powoli staje się rzeczywiście inżynierem, jakim planowo ma być. Dobra, to ruszamy dalej. Tak, dom zabaw, dom uciech. Jak to lubi, komu jak wygodniej. Thumper Turret. Bardzo fajne urządzonko, ale trochę długo mi się ładuje. Dobra, stawiam strzyl. Jeśli ktoś wie, już wszystko jasne. Wygląda na to, że jako inżynier jestem tu bezużyteczny, ponieważ Inquest posiada jakieś celowniki, które automatycznie ściągają każdą wieżyczkę. No przynajmniej taka, która mierzy. A do mierzonych należy ognista, strzelająca i rzucająca siatkę. Bo jeśli dobrze pamiętam, to to są wszystkie rodzaje.
wieżyczek, a od ostatniego czasu także zmieniliśmy naszą broń główną.
I'm nigh invincible.
Posługujemy się tym razem strzelbą. Mam nadzieję, że szybko dostaniemy jakąś nową, bo wrażenia tej nie są imponujące. Jakby ktoś pytał, Mr. Sparkles to ulubiona zabawka tej koleżanki z tyłu. Jest to bohater Asur Zojja. Mamy zabezpieczyć teren. Dobra, Grąbka trzeba załatwić.
Look at this place. This is genius unbound by morality, with a heaping helping of jerk.
Spójrz na to miejsce. To jest uwolniony geniusz moralności z małą pomocą Jerk. Nie wiem, jak to tłumaczyć. Ciekawe, Asurka. To, co tutaj widzimy, to mi wygląda na naszego kolegę Norna.
Defensive protocols suspended.
Ale takiego, no troszeczkę powiedziałbym specjalnego Norna. Ogr.
Defensive protocols online.
I'm failing quickly.
I
I'm nigh invincible.
kładziemy bombkę. Kurczę, same itemy do craftingu, a przydałoby się coś więcej.
The machine we need is behind that barrier. Smash those generators and bring it down.
Dobra. Przedmiot, który potrzebujemy, jest za barierą. Zniszcz generatory. Całkiem proste się wydaje.
Now I give back pain you gave me.
Dobra, w międzyczasie, kiedy się męczą, to ja zniszczę kolejny generator.
Najwidoczniej to urządzenie, które jest nam potrzebne, znajduje się za tą barierą przed nami. A, wygląda to na błąd gry. Najwidoczniej te duże bydlaki miały się znajdować w tych malutkich celach. No ale...
Watch out! That power surge woke those experiments up, and they don't look happy.
Udajmy, że tego nie było, że spudłowałem. Ponadto na moim Justicarze poczyniłem kilka odkryć ciekawych. Żeby nie zanudzać was samą rozgrywką, opowiem wam troszeczkę to, co udało mi się odkryć. Przede wszystkim rozwinąłem do 400 poziomu Kowala. Potrafię stworzyć wszystkie możliwe pancerze w grze i ich rozwinięcia.
I'm nigh invincible.
Odkryłem, że to jest bardzo fajna metoda na zarobek, ponieważ przy wykorzystaniu karmy
Why, oh why was I programmed to feel pain?
zakupiłem recepty na rzadkie runy. Te runy po prostu wytworzyłem. I teraz zaczynam je wytwarzać i tak naprawdę kupienie materiałów, a następne sprzedanie ich może przynieść pokaźne zyski. Tutaj mamy zysk, jak widzieliśmy, ponad 58 monet. Wydałem 20, jakieś 7 srebrnych na to, żeby wytworzyć potrzebne mi materiały, albo inaczej potrzebne mi runy. A za te runy zarobek jest taki, a nie inny. Zobaczymy, czy jeszcze jakieś może zostały w moich transakcjach. Nie, wszystkie się pięknie sprzedały. No, takie rzeczy to ja lubię.
Why won't anyone help me?
Ostatni generator. No i się dowiemy, co się dzieje.
The barrier's down. Let's go.
To było ciekawe. Wygląda na to, że dwie Asury go zabiły, a dzięki temu ich dusze weszły w golemy.
Defensive protocols suspended.
Dobra, mamy troszeczkę mało życia. O, pancerzu nie naprawiliśmy po ostatnich uszkodzeniach. No, nasz zmieniony nieco Lark. Nie będziemy tutaj tak. Próbujemy ściągnąć tego Mark II.
I'm nigh invincible.
Może się uda ściągnąć. Fuck, fuck. Dobra, atakowaliśmy Marka dwójkę, to już go dobijemy. Pa!
A clever combination.
Kolejne materiały do craftingu. Au. Tak to jest, jak taki mały gnojek weźmie coś dużego.
I'm failing quickly.
Ups, nie o to mi chodziło. Odzyskaj metafizyczną... Dobra, jakieś urządzenie. Mam dobry angielski, ale bez przesady.
Wait, this won't work. You saw the lab full of failures in there. The inquest golems were out of control, dangerous, more golem than pilot. I think this recursive feedback device only fuses people to golems. I don't think it can extract a person from one.
Can we repurpose it? Make it do what we want? If we do nothing, we could lose her entirely. We have to try. That may kill her anyway. There is another option. We use the inquest device to put me inside another golem. Then at least Doxa and I can be together.
That's crazy. You could both die or have your personalities totally subsumed. Then you just watch helplessly as your golem bodies go bonkers.
It's worth it. For her. She's everything to me. Listen, I know I'm not thinking clearly here. You're our friend, our crewmate, and I trust you. I need your input. Should we try to extract Doxa and maybe kill her, or fuse me with a golem and maybe kill us both?
Dobra, ten mały nam powiedział, że to urządzenie, które miało niby wyciągnąć naszą koleżankę, którą straciliśmy przez Inquest, stwierdzono, że to urządzenie może tylko wprowadzić Azurę do golema, ale nie wyciągnąć Asury.
No i ponieważ nasz drogi Kas jest tak zakochany w swojej lubej pilotce, stwierdził, żeby go wsadzić do innego golema, no i wtedy mogą żyć sobie razem. Ale u mnie nie ma tak łatwo.
Excelsior.
Zaryzykuję i postaramy się wyciągnąć Doksę. Postaramy się wyciągnąć, uważam, że to jest rozwiązanie jednak troszeczkę lepsze.
We're done here. Let's get back to the lab and see if we can perform a golemectomy.
Completion leads to satisfaction. Technically, it's a doxaectomy, because we're removing her from... Oh, never mind.
I just want her safe. Ech, miłość, czego ona nie robi z facetami. Ta, porzucić swoje życie, wejść w ciało golema, zostać golemem, żeby być ze swoją ukochaną kobietą. Niech żyje męska logika przy kobietach. Ja wiem, panowie, duma boli. No ale nie ukrywajmy, taka prawda była. Tamte pieniążki, które widzieliśmy, przerzucę sobie na Justiego. Pragnę dokończyć wreszcie moją jedną postać, pełny egzotyczny pancerz i legendarna broń. Tak, kochani, i legendarna. Udaje się to małymi kroczkami, grosz do grosza, ale legendarna broń jest coraz bliżej i bliżej. Broń, którą sobie wybrałem, legendarną, to zmrok. Jak go stworzę, bądźcie pewni, że wam na pewno pokażę. Okej. Defusing the problem. Załatwiając problem, powiedzmy. Diffuse. Fuse to jest bezpiecznik.
There is no way the etheric filtering could process that much energy.
Rozbezpieczając problem? Odbezpieczając problem? Mniej więcej coś w tym stylu. Przyszliśmy do naszego laboratorium, Kolegium Dynamiki.
I hear someone's trying to improve on Asura gates. As if that were possible.
Kto widział, Metrikę Province mamy już rozwiniętą w 90%.
If it's not broken, you're not innovating.
Zabrakło mi trochę pomysłu, gdzie mogą być ostatnie punkty, żeby zakończyć jej odkrywanie. Nie martwcie się, przy następnym filmie Metrika będzie na 100%.
Be honest now, Zoja. Can this work? Do we have a chance?
Yes, my simulations result in an 86% probability of success, but this is Inquest territory. They don't care about their test subjects, and they focus on fusing rather than unfusing. Still, 86% is nothing to sneeze at. The modifications we made should do the trick.
It's time to test that theory.
Okej, oni mówią, że najpierw nasz kochanek martwił się, czy wyciągniemy jego ukochaną.
We're ready to start the extraction process. All we need to do is throw the switch and activate the extractor now!
Ale Zoja stwierdziła, że 86% to dosyć, żeby zaryzykować.
No, to kochani, zaczynamy zabawę.
I hear noises and see light, but what does it all mean? Is it working? The machines are working. As for the overall process, we'll see soon enough.
No to zobaczymy, czy uda nam się wyciągnąć naszą koleżankę, ale muzyka jest coś niepokojąca.
Booka Boogers! It's the inquest! Don't let them interrupt the extraction process!
Defensive protocols online.
No i pięknie, Inquest, wkurzony, że pożyczyliśmy sobie ich zabawki, postanowił się nam odwdzięczyć. Nie martwcie się, dam im posmakować trochę azuriańskiego ołowiu. Kurczę, trochę ich dużo tutaj, a ja jeszcze nie mogę stawiać następnej wieżyczki. No trzy wieżyczki, powiem, są bardzo fajnym udogodnieniem. Zwłaszcza trzy ofensywne. Szybciej, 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 bam.
Stay focused. Don't let them interrupt the extraction process.
Dobra, czyli że musimy trzymać Inquest z daleka. No nie ma sprawy, mogło być gorzej. Dlaczego nic nigdy nie może iść po mojej myśli? Najwidoczniej taki los bohatera zawsze ma przekichane. Zdrowo przekichane.
I'm nigh invincible.
Dobra, rewitalizacja wieżyczek. Uuu, poleciały zwłoki. Pięknie. Będę mógł podnieść prawdopodobnie o kolejny poziom obrabiacza skór.
Nearly there.
Garbacza. Tego słowa mi brakowało, garbacza będę mógł. No, mówią, że już pracy te 86% to już powinno niedługo przynieść skutki. No ale za chwilę zobaczymy.
Never capitulate.
Jezus Maryja, dobra. Pyk. Pyk. No i z tymi wieżyczkami wrzucamy do gry. Moja drobna rada, zauważyłem, że lepiej jest rozstawiać wieżyczki, bo jak się trafi taki, kto atakuje, a od razu, to na przykładowo, nie wiem, jedną i drugą, to można bardzo szybko stracić wspomaganie, które się posiada. A to nigdy nie jest opłacalne.
Help!
Na początku walki tracić swoją jakąś taką przewagę.
Ooh, from now on, I'm carrying an industrial strength can opener.
It worked. Doxa's free. Now both she and the MiG should function properly.
Thank the eternal alchemy. And you, Zoja. And our crewmates. Are you all right, Doxa, my dear?
Affirmative. Loved one Kaz. This unit thanks you for your assistance. <laughs> I had you going there, didn't I? I'm fine, and my sense of humor is definitely intact.
Vacate these premises!
No, wygląda na to, że uratowaliśmy naszą koleżankę z zespołu Kolegium Dynamiki.
Plagiarists! Saboteurs! That's Inquest property. I've come to shame you into giving it back. Oh, and snuff you all for stealing it.
You couldn't snuff a sputtering candle. And before I forget, plagiarists? Saboteurs coming from you in the Inquest? That's hilarious.
You broke into our facility to steal our research for a golem design you also stole. What would you call it?
We'd call it saving our friend. I'll answer for stealing your tech when you answer for using it to commit atrocities.
What do you say, Teo? Shall we all go before the Arcane Council and see whose Golem Fusion project is most objectionable?
No deal. I guess I'll just have to take back what's mine and eliminate all you witnesses.
This should be easy.
Dobra, ta mała Tejo, która nam się naprzykrza już od dłuższego czasu, nazwała nas sabotażystami, plagiarzystami. Podpierdzieliliśmy jej projekt, zmieniliśmy. Stwierdziła, że to jest szczyt zachowania z naszej strony. No dobra, nie przypominam jej, nie będziemy jej wypominali, co zrobiła w pierwszym odcinku. Zaproponowano jej, żeby stawiła się przed radą. Będzie mogła pociągnąć nas, Larka, do procesu, jeśli ona odpowie za sabotażowanie projektu Golema. Zdecydowała się po raz kolejny na ten
Why won't anyone help?
stan agonalny. Again. Splantujemy minkę.
Wii. Przeżyła, nie przeżyła.
Well done, crew. We saved Doxa and beat the Inquest at its own game.
Bardzo dobrze zrobione.
I've never been so proud. Everyone gets an extra hour for lunch tomorrow.
Co?
That's generous, sir. But I think Doxa and Kaz may need more time than that. They've been through a lot. Don't worry, though. I'll cover their duties.
Thanks for that. I feel like I could sleep for a year. And whenever I try to think, I still hear a metallic voice in my head that says, working.
It could be worse. If things had gone differently, you could have been reduced to a voice in the MiG's head. And then who would keep me honest?
Go on, you two. Enjoy some downtime. I'll keep things running smoothly until you're ready to return.
Before we let these lovers go, we still have to decide who gets the title Snaff Prize Savant. I can't see anyone objecting to it being you. You were instrumental in constructing the MiG and in getting Doxa out of it. Any objections? No? Good. Wear your title with pride. You've earned it.
Congratulations, Savant. I'll be keeping an eye on you. Standouts like you are worth watching and worth putting to work. See you soon.
Dobra. Nasza postać stwierdziła, że nasi drodzy kochankowie, pomimo szlachetnej nagrody, ten staruch, co zarządza naszą drużyną, Chrąg, powiedział, że za pokonanie Inquest i nie, jakby tego było mało, zabranie ich projektu, zmienienie projektu, dostaniemy dodatkową godzinną przerwę w czasie lunchu dla siebie. Ale jak zawsze musieliśmy zostać bohaterami. Zaproponowaliśmy, że pokryjemy czas pracy naszej dwójki kochanków, a oni mogą mieć czas wolny. No tak, Murzyn zawsze musi się znaleźć od roboty. Zwłaszcza u Azur.
You are in violation of city regulations.
Ponadto dostaliśmy tytuł indywidualny z nagrody Snaffa, ponieważ jak to stwierdzono, byliśmy kluczową postacią w tworzeniu MiGa.
You will be reported.
No i przewodniczyliśmy wszystkim akcjom przeciwko Inquest, więc no, powinniśmy nosić go z dumą. Chociaż szczerze, tytułu chyba takiego się ubrać niestety, ale nie da. No to teraz poruszamy się już dalej. Przeczytaj list od Zodży.
More accolades.
Uczniu. Zdarzył się wypadek, który muszę do ciebie poinformować. Butler Golem you designed has gone haywire.
Golem, który ty zaprojektowałeś, zaczął świrować i muszę z tobą o tym porozmawiać. Nagroda Snafa nosi ze sobą pewien prestiż, ale jest także odpowiedzialność za ten tytuł. Spotkaj się ze mną i naprawmy to. Zorza. Wybierzmy nagrodę. Caretaker albo Avenger. Power albo Hearing Power.
I interviewed with Hytron and
Power.
That went smoothly enough.
Synergy and then decided to form a crew of my own.
Moi kochani, nagrywamy już słuszny czas, moim zdaniem. Dla wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie nowego odcinka. Przepraszam, że musieliście tyle czekać. Zapraszam do następnego odcinka, który się pojawi za 2 dni. W piątek. I będzie tak jak głosi tytuł, odpowiadał służąc, rozwiązując problemy, służąc problemom. Diabeł jeden wie, jak to tłumaczyć. Kochani, dziękuję wam serdecznie za poświęcony czas. Zapraszam do subskrypcji, jeśli się podobało, dodatkowo do lubię to. Jeśli się nie podobało, dajcie nie lubię to, ale zarazem napiszcie, co wam się nie podobało, a postaramy się popracować nad problemem. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie, pozdrawia was gorąco Nexus Gravity Gaming i do następnego razu.